Witam serdecznie, moim gościem Jakub Potoniec, Sączersi.
Witam serdecznie.
Prawdziwy rollercoaster dzisiaj mieliśmy na spotkaniu Sączersów z Gadget Team. Jak to się stało, że z, z nieba do piekła i po, z powrotem do nieba prowadziliście trzy jeden, by sami sprokurować sytuację, gdzie przegrywaliście, by wygrać. Jak to wyglądało z perspektywy boiska? Opowiadaj.
No niestety po wyniku trzy jeden wydawało się wszystko mieć pod kontrolą. Yy, jak to my w ostatnich meczach lubimy sobie dołożyć emocji pod koniec. No i niestety yy, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. I wynik trzy trzy, yy, nerwowa końcówka, nerwowa końcówka.
Trzymaj wyżej.
I co mogę więcej dodać? Yy, na całe szczęście kończymy mecz wynikiem pięć cztery. W ostatnich sekundach udało się strzelić. Także jesteśmy zadowoleni.
Jeszcze dołożymy tutaj, że mieliście osłabienie w końcówce i potrafiliście tak naprawdę wyciągnąć z tego jeszcze jednego gola. I Adrian Jawor, który psychicznie potrafił wytrzymać na dziesięć sekund przed końcem, strzelając przedłużonego rzutu karnego. To też trzeba umieć.
Tak jest, zgadza się. No, Tygrys, Tygrys jest znany z tego, że ma ułożoną lewą nogę. Yy, także dzisiaj pokazał w tych rzutach karnych, że można na niego liczyć i, i, i ma mocne uderzenie, że tak powiem.
Te trzy punkty, bardzo ważne w kontekście tabeli. Przed chwileczką wpisywałem kolejne wyniki. Patrzę, Tylicz odjechał, Sylwia odjechała, troszkę odjechał jeszcze Gold Team, ale tak naprawdę te trzy punkty dają wam szansę na walkę oczywiście o pierwszą piątkę, ale patrząc na punkty, to o pierwszą trójeczkę, no bardziej nawet ze skazaniem o trzecie miejsce.
Zgadza się, no jeszcze nic straconego. Yy, Tylicz i, i Sylwia pokazali nam, yy, pokazali nam yy, srogą lekcję, także yy, myślę, że się teraz odbijemy powoli od dna i, i zaczniemy zdobywać te punkty w kolejnych meczach.
Dziękuję, dziękuję za wywiad.
Dziękuję.